Serdecznie wszystkich witam. W dzisiejszym odcinku będziemy przechodzić mapkę Desert Oazis z zadaniami, w, w której będą występować Malao, MrXon, BuKKa i oczywiście KolMiX.
Witam.
Dobrze.
Siemano.
Kto czyta zasady?
E, Malao.
Dobra, no hacking, nie hakujemy. Don't leave the map, nie wyskakujemy z mapy. Baw się dobrze.
Mnie tu nie ma.
Dobrze. No. Czytam zasady. Zbuduj domek piętrowy z piwnicą. Postaw farmę pszenicy. Postaw farmę trzciny cukrowej. Zrób automatyczną farmę kaktusa. Zrób dwadzieścia półek na książki. Zrób dungeon. Zrób blok diamentowy. Zrób złoty blok.
Tańco.
Zrób żelazny blok. Zrób dziesięć bloków T N T, pięć bloków T N T. Udaj się do netheru. Zrób dungeonową pułapkę. Zdobądź stack glowstone'a dustu. Zrób kominek z czerwonej cegły. Zrób trzy ciasta. Zrób gramofon i otwórz muzy- płytę. Zrób system kolejki, zrób siedem płyt zupek grzybowych, zrób pułapkę z dispenserami, stwórz pełną żelazną zbroję. Dobrze. Na tyle... No, to teraz tyle. Na ty tyle jak na teraz. Dobrze.
Jasne drzewo.
Trzeba będzie zrobić domek.
Tnij, jakbyś nie, nigdy nie ciął.
Przeczytać jeszcze? Dopiero dwadzieścia przeczytałem.
To na, na pierwszy film wystarczy.
Nie, to będzie się...
Na razie wystarczy.
No właśnie, dobra, to tak.
No właśnie. Wyryj, wykopcie jakąś dziurkę nad tą wodą. Taką fajną.
Yy, czekajcie chwilę.
Jak nad tą wodą.
No tutaj, gdzieś tutaj zrobię.
A ja znalazłem skrzyneczkę, w której jest piasek i pisze LOL.
Coś...
Wow. Wungiel. Ej no.
Wągiel.
Wągiel czy wungiel nie ogarniam. E, dobra, e, gdzie tu jest jakieś drzewko jeszcze?
Ja już chciałem.
To jednym się zajęmy.
Czekajcie. Dobra, <clears throat> tutaj wszystko będzie nam potrzebne do sadzonek.
Zaraz... O, jest, mam.
Trzeba będzie zrobić sadzonki i...
Mam, mam, mam sadzonki.
Ale tego... O, tu musimy zrobić piętnaście bodajże... Czekajcie. Yy, piętnaście... Ciem... Yy, tak. pięć brzuch, pięć ciemnych drzew. I jeszcze, i jeszcze, i jeszcze. pięćdziesiąt drzew wyhodować trzeba, trzydzieści i piętnaście. Chyba jakikolwiek.
No to spoko.
Wyhodujcie.
Y, o, jabłko mam, ale nie jedzmy go na razie. Ej, nie było nic, że nie można się zabijać dla głodu, nie?
Nie możemy skakiwać z mapki. Coś takiego.
Zabijam świneczkę.
A, to spoko.
Ale tu jest tyle zwierząt, że się ogarniemy.
I nie zabijajcie, bo może tak później trzeba będzie zrobić jakąś farmę chyba zwierząt, nie?
Trzeba farmę, ale...
Zwierząt.
To się zrobi.
Czekajcie.
Dobra, yy, musimy ogarnąć tu wszystko. Ma, BuKKa,
Tak?
nie kop ten, tych dziur.
Yy, dobra.
Tak. Ja jedę do tego, tego czegoś. <laughs> Czekajcie, nie, trzeba zrobić na początek drewno. Kto ma drewno?
Ja.
Teraz zrób...
Budujemy dom na piasku!
Dobra, to ja zbieram kaktusy i je sadzę. E, to tak, zrób na pewno kilof.
Czekaj, kopię nam norę taką.
Sobie zasadzę.
Prowizoryczny dom, a woda.
I tutaj trzeba będzie zrobić dom Erika. Coś... O, piasku mam!
Dobra.
Pie, piasku mam. Biorę piasek.
Zapytaj się buchi o piasek.
Lol. <laughs> Fajnie piszę. To ja tą skrzynkę sobie zabiorę.
Dobra, jestem.
No weź, weź, weź.
Przyda się.
Zrobiłem taki mały pokoik.
To dobrze czy źle?
Bo to
Dobrze chyba.
BuKKa, gdzie ty jesteś?
Czekajcie, bo mi znowu kompa ścięło.
Ej, ja zrobię, ja nam robię takie zejście w dół y, do ten, do...
tej wody.
Ty, dobry pomysł, BuKKa, dobry pomysł.
Gdzie ty jesteś?
Trzeba będzie zrobić jakiś dom Erika. Nie wiem, o co chodzi.
Ej, my mamy tu dużo piasku, nie?
No.
To może zrobimy taką szklaną kopułę pod wodą i tam się osiedlimy.
Czekaj, tu trzeba będzie coś zrobić pod wodą, jakąś farmę. Z tego co czytałem.
No właśnie.
Z tego co czytałem, czekaj, już ci mówię. Już ci mówię.
Już robię crafting.
Ej, Kacper, musisz zrobić creepera gołymi rękami.
Dobra, ja się tym zajmę.
mister Xon. <clears throat>
A jak wybuchnie, to też się będzie liczyć?
To by... Nie.
Ciężko będzie, ale jakoś to zrobimy. Czekajcie.
Ja to zabiję.
Trzeba będzie zrobić szklaną cieplarnię.
A co ja mam robić?
To pod wodą.
Okej. Czekajcie, to tak. Co by tu... A, kaktusy miałem zniszczyć. I kopcie ten... We...
Dobra, a co ja mam robić?
Yy, wykop...
Idę, idę kopać kaktusy.
Yy, węgiel, węgiel wykopcie i kobla.
Ja kopię kobla.
To węgiel.
Ja idę kopać, ja idę kopać kaktusy.
Dobra, już mam kaktusy.
Dobra, to mi dajcie kobla i patyki.
Ej, niech ktoś idzie poszukać skrzynek, bo tu na tym, na tym...
Ja idę.
Tam widzę diament.
Dobra, to ja też skoczę.
Ej, widzę diamenta.
No to, a masz żelazny kilof? Koksie?
Nie, ale jest na samej górze, tam wysoko.
Tak? Czekaj.
No.
Jak ty go widzisz?
Nie, bo nie jest.
Mam... Nie, jestem.
Jest coś.
Optifine'a mam, nie dość, że to on jest w powietrzu.
Jakoś go...
Filip, skoczysz tam?
Ja się nie wiem.
Ale nawet jeżeli skoczy, to ja i tak się to nie...
Ma, masz full H P?
No.
Bo ty spróbuj, ja, ja nie mam dwóch serduszek.
Nawet jeżeli... Nawet jeżeli skoczy...
Dobra, to ja skaczę.
Ma, ej, czekaj, masz jakieś kół?
Nie, nie możemy skakać.
Pół serduszka mi zostało. O, tu jest ten! Creeper!
Ach. O to ale tak mógł dednąć.
Szkielet.
Ej, BuKKa, coś ty tu znalazł?
Czekajcie.
No, to znalazłem i Michał tam spadł i zostało pół serduszka. Trzeba tam się chyba przekopać, tak. Ale przyniosłem mi broń.
No, to później. To zatkaj to.
Ale bronię trzeba mieć, bo tam, kurde, atakują szkielety i creepery.
O, to akurat. Trzeba tak, będzie zabić szkielet, szkielety. Coś było w szkieletach i creeperach.
Czekaj już mówię. O,
Oczy,
Dobra, to ja poszukam jeszcze
jest!
oczywiście przepraszam.
skrzynek.
Zabij dziesięć szkieletów, piętnaście pająków, piętnaście zombie i pięć creeperów.
KolMiX, mogę coś powiedzieć?
No spoko, jedziesz.
Yy, nie, nie będzie to prokoksiarskie, bo to jest drugi filmik, jak dobrze pamiętam, tak?
Tak. Z mojej strony zwłaszcza to chyba pierwszy.
Dobrze.
A! LOL, prawie do lawy wpadłem. Nie wiem.
Cieszymy się.
Czekajcie. Yy...
Cieszymy się twoim szczęściem.
Dziękuję. <laughs>
Dobra, ile tych kaktusów ma być? Wszystkie?
Ała, to mnie bije. Tak, wszystkie wy...
Nie biegło głód.
To nie, to mnie szkielet dedł.
Ej, ej, gdzie macie skrzynkę?
Chłopaki!
E, tam była taka skrzynka, lol.
Ma ktoś ży- żelazo?
Yy, nie, ale mam koble. Dawid, gdzie masz skrzynkę? Yy, KolMiX, przepraszam.
Ja mam. Dobra. Ten, jest tu lawa i woda, to łatwo będzie zrobić już fabrykę cobla.
Ja mogę zrobić.
Ale nic, a trzeba?
Trzeba.
A to dobra, Dawid, chodź do tej, yy, KolMiX, chodź do tej nory.
Dobra, to Filip, e, kurde buta.
Już. Dobra, tepnę się, bo nie wiem, gdzie jest ta nora.
Dobra, tepać się możemy raczej. Chodźcie tu.
O, tu.
Postaw tu skrzynkę.
Proszę.
Dobra, mam dwadzieścia jeden kaktusów.
To możesz przynieść tutaj. Ja już zasadziłem trochę.
Kilka.
Okej, git.
Ja zasadzę drzewa.
I e, farmę trzeba będzie zrobić. Ale to... Czekaj, przy oazie chyba trzeba.
Komuś się mikrofonek
Co?
No.
psuje.
Słychać mnie dobrze?
Trzeba nie zrobić zamek yy, z cobblestone'a i trampolinę ze szczytu. Na...
Kson, nic nie ruszaj mikro.
No.
Aha.
Wytrzymam.
Ale to nie ja ruszałem. Nie, to nie ja.
Co, co krowa z tobą robi, KolMiX?
Robi coś? Co robi?
Już, już nic, już była to mój coś ten nosem dawało.
Dobra. Dobra, dobra.
Ej, słychać mnie?
Coś cię wąchało. Słychać, słychać.
Dobra.
Ej, to ja, ja, ja się zabiję w tej takiej dziurze, nie, nie można wypaść stamtąd, bo już mnie kaleczy to wszystko. Odłożę eku całe.
Ej, chyba e, sadzę kaktusa i nie chcę się posadzić, czyli to znaczy...
Ale nie można, wys- nie można wyskakiwać ten przez barierki, ale nikt nie mówił o y, wpadaniu do dziur.
Dobra, spokojnie.
Ej, chyba jest wystarczająco dużo kaktusów, bo już nie chcę mi następnego kaktusa posadzić.
Dobrze będzie. I będzie tak, czekajcie.
Nie, to ten sadzisz za, za bardzo blisko koło siebie.
Co to byście tam chcieli? A, jeden farmę pod wodą trzeba będzie zrobić.
Znalazłem trzcinę cukrową.
E, mogę zrobić tu już most? Bo tu, to jest oaza. No nie? Bo
No.
No.
to tutaj trzeba zrobić most przez nią.
Nie?
Zróbmy most z kaktusów.
E, chciałbyś.
Tak, nie da się, nie da się.
Nie, dałoby się World Editem.
Be, ten. Zrobić tak, wiesz, piasek, kaktus, piasek.
Wiem. Hej, krowa się bije. <laughs> Zostaw, zostaw ją! No, chciałem to dostać tego uczucia.
Ty zły człowieku.
Why? Co ty chcesz ode mnie?
Ma...
Idź podnieść.
Ej, gdzie idę posadzić trzcinę?
Ja idę posadzić grzybki halucyny.
<laughs>
Masz?
Nie.
A trzeba będzie zrobić.
Jest...
E.
Mam jednego grzybka.
E, potwory się panowie respią.
Ale to już?
Do, do dziury chodźcie.
E, to Michał, cho, e, kurde,
Ej!
Ja się boję!
ma, Malao, cho, cho, Malao, chodź, chodź, idziemy na potwory na łapki.
KolMiX, zapisuj, bo bije pierwszego zombie.
Czekajcie, save all.
Co, idziemy?
Chodź, chodź, chodź. Ej, to jest creeper, zawalimy go z łapki, Michał?
Dobra.
No kurde, Malao,
Okej.
A tu mi creeper wybuchł, tu creepery wchodzą mi, ja, ja się, ja się...
myślę.
Ej, zabiłem, zabiłem jednego zombie.
Dzięki, Malao. Dzięki.
To jest dobrze.
Wielkie dzięki, Malao.
Ja tu się...
To zap...
Okay. <clears throat> Ej, BuKKa prawie do
Ej, zapisz tam jest.
Dobra, tak co piszę.
lawy wpadłem.
Widać, że bardzo umiesz y, dobrze szukać. O, jest creeper, jest creeper.
Przecież nie wybuch chyba.
Uciekajcie!
Znaczy wybuch, ale...
Ej, uciekajcie, chłopaki, uciekajcie, bo tam jest tyle potworów, że...
Dobra, ja zrobię drzwi, drzwi robimy. Walczcie, macie walczyć tyle, ile macie sił, już.
Dawid, y, KolMiX, daj mi y, ziemię.
Już.
Przeżyłem, przeżyłem.
Masz. Rzucam, robię ci event. Tym gównem.
Nie.
Ja też idę na event.
Gówno.
Ej, pająki mnie gonią, ja chcę do domu.
To jedziesz.
A, bić szkielet.
Mamy kolegę.
Bić go, ja mam cztery H P.
Dawać łapki go.
No co za impra! Jaka impra, panowie!
<laughs>
<laughs>
Jak...
Third party.
Hard party.
After party!
Ej, ale mnie nie bijcie.
Jaka...
Ja!
Jaka impra, after party po prostu.
Ja pierdolę.
Sorry.
Dodam.
Sorry, nie.
Ja mam... A, buka.
No sorry.
After party!
Michał.
Hard party.
I dawaj, jeszcze, jeszcze jeden został, jeszcze jeden został.
Bijcie go, no bić go!
Jeszcze jeden tylko.
Już nie ma nic.
Gdzie? Ej, wchodźcie tu.
Jest!
Stójcie.
Wygraliśmy.
Tu jest pająk!
Ja.
Uwaga, tu jest pająk!
Ej, chodźcie, zrobimy sobie wszyscy
Coś...
A, on mnie bije, on mnie
broń.
Ej.
bije! Boję się.
Ej, Malao, chodź tu, bo tam jest creeper.
Gdzie?
Głupie.
Do, w noże się schowamy.
Czekajcie, już.
Nie widzę nic.
Przeczeka...
Idę do nory.
Be...
Ja idę spróbować zabić
O, pędzę.
Ręką.
creepera.
<laughs> Ej, fajnie wyglądasz.
No.
Son.
Dobra.
A.
Ej, ej, kto ma kobla i deski?
Nie.
Ja mam kobla, desek nie mam.
O, są dwa patyki, to dajcie mi, daj mi kobla.
Ale po co? Ja...
Jest.
KolMiX, to wykopię węgiel i będą świeczki.
Ono...
Ja pół serduszka zostało creeperowi przez zombie i nie dedłem go.
Dobra, czekajcie, ja spróbuję zrobić... Kurde, desek nie ma.
E, rzuć mi trzy, e, ten, koble.
Nie mam.
Idę na solówkę z creeperem.
Tu nie wiem, dałem do skrzynki.
Idę na solo ze szkieletem.
To ja... Ja, ja nie mam jedzenia.
No to ja cię coś zabiję to.
Dobra.
To masz tu KolMiX.
Idę na po... <clears throat> na podbój.
Afryki.
Yo!
O kurde, ile ich tu jest.
A!
And... O, mój nocny kolega się ma.
Czekaj, zagońcie ich tutaj pod te y, kaktusy.
Dobra, tutaj mam potwory, chyba idą za mną, więc...
E, chodźcie.
Yy...
Zróbmy farmę potworów.
No trzeba będzie dungeon zrobić.
Ej, tutaj idzie, idzie, idzie zombie. Weź, ja nie mam żadnego budulca.
No nie!
A, szkielet mi bije i zombie!
Nie!
A, help me, help.
Nie, to...
Yo!
Dawid, ile to... Kolmix,
I
Nie
ile to trwa?
ratuj!
wiem, nie wiem, bijemy go, ja mam cztery H P.
Ratuj!
A, rozsypał się mi. Ja tu sam zostałem, help.
Dzięki.
cztery H P.
Ja jeszcze żyję.
Tył. Tył tam.
Jeb, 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 jeb.
Utop się, Żydzie.
Ja próbuję... Ja spróbuję zabić tego creepera ręką.
Bijcie go!
Jest!
Filip, jak ty sweet wyglądasz.
Co to jest? Jeszcze jeden.
A, dedam!
Sweet, po prostu tak, tak sweet. A czy kto drzwi nie zamyka?
Jest.
Dlatego wchodzą włamywacze do nas.
Mam łuk, mam łuk, mogę kogoś zastrzelić. Kto chce pierwszy?
Kto ma, e, kto ma deski?
Desek chyba nie ma. Nie, ma, jest tu pięć. Są, jest pięć.
Ej, mam, y, możemy ten zrobić, y, mamy mączkę kostną?
Nie ma.
Ja robię mączkę kostną i zaraz będą drzewa.
Dobra, to ja lecę.
Mam w ogóle.
Też. Mam sześć mączek.
To ja lecę i pociągam kiecę.
Ej, ej, chodźcie pomóż, bo tu są zombie mnie biją, a ja mam dw...
Aha. Czekajcie, ja idę creepera bić.
Ja, nie, Dawid, nie idź KolMiX, ja to zrobię.
Ja go tu biję. Ale...
Mężczyzn, męż, mężczyzna to będzie robił.
To pojedę z kobietą, wiesz? To chyba ty!
No. I creeper jest!
Bijcie go!
Bigo, bigo!
<laughs>
Ja go biję od dołu.
Kurde. Biłem go.
Biję go od dołu!
<laughs> To była akcja nasza, to, to było zamierzone.
Nie, nie zagląda się pod kiecę, Kacper. Pod kiecę się nikomu nie zagląda.
Co to było zamiesz, zamiesz, zamieszane? Jest, tak jak miało być.
Zawieszone.
Ja tu się utopię!
Zamieszane miało być.
Help!
Da, ile to trwa?
Dużo, dobra, dużo.
KolMiX, przepraszam.
Kurde, panu.
Jej, jak się tu świeci!
Dobra. O.
Malao, widzisz?
Ej, kto mnie bije?
Który tu tak zaświecił? Aż mnie zaczęły gały boleć.
Profa.
No ja tu mam świeczki, nie?
Ej, kto, kto jest głodny? Kto jest głodny?
Chyba.
Nie chcę zatrutego.
Ups, czekajcie.
No, ale ty będziesz słodki.
Tylko,
Jak ja.
tylko teraz jest problem, bo ja chcę tutaj zrobić jeszcze <laughs> wejście.
Ej, po co to niszczycie?
Dobra, czekajcie, idziemy wydobywać.
Demon.
Teraz idziemy na jednego. Ja...
Ja,
Ja spróbuję pierwsze zadanie zrobić z creeperem.
A, kto, ej, zabiliśmy zombie!
Już mi się nie udało, ale mnie...
Ile zabiliśmy zombie?
ja zabiłem już ze trz...
Ja już biję czwarty.
Już zabiliśmy z dziesięć, z, nie no, z, z pięć na pewno. Ja biję szóstego,
Ja już...
Dobra, to ja ścinam
siódmego.
Dobra, to tak dam je...
drzewka.
Ja... Ja cztery.
No i no, Kasper, ile zabiłeś? Trzy, no to było tak, jeden, pięć, osiem, dziewięć.
Trzy.
Dobra.
Ja, ja zabiłem, ja
Ja dwa.
Dobra, i szkieletów to ile zabiliśmy?
zabiłem drugiego teraz. Ja zabiłem dwa.
E, teraz to ile było?
Yy, dwa.
Trzy w domu chyba.
To pięć.
To ja dwa przed chwilą zabiłem, przecież mamy kolejne.
Dobra. A kliperów? Mi kliper jeden wybuch. To może być, że go dedło.
Yy.
Nie?
Nie,
No.
Dobra.
nie, tak nie będzie. To się nie zalicza. Ej, pomóżcie pająk, ja mam pół serduszka.
To dedasz. Nie było szans. Nie, nie, nie doszedł.
Ścinamy drzewa, panowie.
No no. Jedziemy, jedziemy. No nie my, Kson nie.
A już ten pająk skacze normalnie.
Bo to koks.
Chuj. Ej, dwa serduszka mi zostały.
Bijemy szkielet.
Osłaniajcie mnie!
Ej, w sumie y, musimy tu zrobić jakieś ogrodzenie.
Tak, to tam jest! Wokół domu trzeba zrobić ogrodzenie. Czekajcie, laga mam.
A.
No nie, zabiłem się. Kaktus mnie zabił.
<laughs> Koks. Czekajcie, laga mam jakiegoś. Bo rozwalam drzewa i... Lol. Dobra.
Kaktus mnie zabił, to jest tak.
A, pająk.
Dobra, mam sześć drewienek.
To mi pomoże.
E, zamienić na deski, czy nie?
On mi ucieka! Czekajcie.
Jestem, to jest masakra.
Ratunku, bije mnie pająk. Pająk mnie bije.
Okej.
Dobra, zabiłem go.
Ha, jaki skillshot. Jeden na raz miałem pająka.
Czekajcie chwilę, ja muszę re re reloada zrobić. Coś mi z netem.
Tylko nie pokazuję I P serwa.
Dobra, przeżył.
A no whitelista jest to dobra.
Exp. Exp.
Okej, już chyba lagów nie mam. No, odlagowało mnie.
Ej, nie ma sadzonek w ogóle.
Kacper!
Ej, kto to taką nam... Co?
Sadzonki miały być. Czekajcie.
No, są posadzone. Zar... Ej, nie rozwalajcie, to będzie więcej. Ja mam jedną.
Ale ci muszę włączyć neta. Bo, bo mi tnie trochę.
Dobra.
Okej, ja mam sześć mączek.
To git.
Spoko.
Tylko sadzonek nie ma.
Włóż to do skrzynki.
Problem.
Co?
Yy, walnąć jajkiem tutaj?
Dobra, czekajcie, ja idę na podbój i idę się dednąć. Że ktoś...
Chodźcie, zrobimy w naszym tym domku piaskowym farmę kurek. Albo świnek.
To mogę rozbić jajko.
Endziu!
Ej, ja, spró- ja próbuję...
Edek!
Ej, chodźcie na jednego creepera, tylko tak, żeby nie wybuchł.
Czekaj, tylko żeby Edek, Edek mnie musi zabić. Edek! No nie bądź taki.
BuKKa, chodź tu. Malao, chodź ze mną. Ja wezmę na siebie...
Idę, idę, idę.
Weź, ja wezmę na siebie creepera, ty go będziesz bił z tyłu, okej?
LOL! A wiecie ile tu będzie teraz y, tych mączek kostnych, ile zrobimy sobie po tej nocy jednej?
E, widzę klipery.
Przeżyliśmy ją!
Ja... Zabiłem creepera łapą!
No to jest moc. <sighs> Tylko gdzie to jest?
A liczy się... Ej, a liczy się, chłopaki, takie coś, że y, wybuchł creeper i ja go dobiłem? Drugiego?
Chyba może być.
No, ale ja go zabiłem, to to wiesz.
Nie wiem, nasi, na, nasi widzowie zadecydują. Jeżeli nie, to powtórzymy mapę.
Tak.
Nie, w ten, w stanie.
No, czekajcie. Tylko trzeba będzie coś takiego... Tylko gdzie to jest? Problem.
Dobra, mamy staki jeden drewna.
To jest moc. Yy, zrób automatyczną farmę kaktusa. Może być, jest automatyczna.
O, ja umiem. Ale chłopaki, ale redstone'a nie mamy.
Wiem, ale to na razie nie, tylko no. Tylko no.
Dobra, drzewka są, niszczyć drzewka.
Dobra, czekajcie. Yy, tego klipera ręką. To właśnie nasi widzowie, widzowie chyba zadecydują o tym. Nie, nie będę dopisywał tego.
No mówiłem już.
Jak będzie, to będzie. Jak nie, to nie. Dobra. Są, to tak.
Ej, to jest fajny taki wodospad, takie fajne zjeżdżanie na łódki tu może być.
No.
Ej, a, ej, a tutaj co, co robi to okno i ten, no...
Czekajcie chwilę.
Ej, zmutowane drzewko nam wyszło.
To dobrze chyba. Mamy... Czekajcie. Nie wyskoczę. Okej, no wreszcie. Yy, gdzie? Yy, to jest... Big, to się nazywa
No, no, drewno.
Ej, mam cztery
Yy, mam...
Big Tree.
sposoby.
Jak sobie tak na WorldEdicie napiszesz Big Tree, taka komenda, to właśnie takie wychodzą.
Ej, ja spróbuję wejść tam, gdzie było tyle tych potworów.
To cieniutko, ka, to mister Xon.
To ty dedłeś, Buka.
Nie, to ja dedłem.
To bierz kamienny miecz i lecisz na nich.
No, to sorry, to malało. Łode...
<laughs> Fajnie. No fajnie, no.
Wiem. Ej, czekajcie, ja sobie mieczyk zrobię i tam i wyjdę.
Nie, nie ma szans.
Wejdę tam.
Ja... Ale tam jest mało potworów, tylko y, na mnie ośmiu y, wparowało.
No właśnie, bardzo mało, wiesz.
Chodźcie.
Ale nie, bo tu jest tak dużo potworów y, obok tego jest i dlatego one się palą. Ile tu jest mączek kostnych wal?
No to dobijaj, to będzie jeden punkt dla nas. A, ile zabiliście szkieletów podczas tej nocy?
Y, cztery.
Ja zabiłem już dwie.
E, trzy.
Nie, ja już zabiłem ze cztery.
To dobra, to już skończyliśmy jedno zadanie. To już mogę usunąć.
Y, zombie skończyliśmy.
Zombie, ile zabiliście?
Y, cztery czy pięć?
To się...
Pięć.
A ja dwa, trzy.
O to dobra, to też skończone. I pająków? Ile?
Nie wiem, mało.
Ej, rozwaliłem spawnera tych szkieletów, tym tam zeszłem.
Trzeba było zrobić tego dungeona. No dobra. I creeperów ile daliście?
Dungeona. Ej, pomóżcie mi tu. E, creeperów e, dwa.
E, kto ma...
Czekaj, bo biję e, creepera z łapki. No i dead. Znaczy rozbił się. Bo nie mogę sprintować.
Aha.
Dobra, to czekaj, to ja e, go dobiję.
Czekać chwilę.
Ej, chodźcie mi tu pomóc.
Trzeba będzie zrobić wełny każdego koloru. Lol. Jakoś się da się zrobić tak.
Da się zrobić.
Podwodny dom.
Tra-
Podwodny. Trzeba będzie zrobić dom.
Bo, no to właśnie ja taki chciałam zrobić.
To robimy?
Ej, chodźcie mi tam pomóc, ale to trzeba wszystko we, ten, y, piasku zebrać.
Dobra, spokojnie.
No piasek to nie jest problem chyba.
<laughs> No właśnie, czekajcie, jeszcze sprawdzę coś innego.
No.
Graj na poziomie hard, odcinek pierwszy.
To jest odcinek pierwszy.
To jest moc. Przetrwaj noc bez broni i schronienia.
Grasz na hardzie.
Zabronione. Zrobione. <laughs> Zabronione chciałem przeczytać.
Zabronione.
Zabronione.
Yy, dobra, no to... No.
Nie hejtujcie go za to.
No właśnie. Stwórz trzydniowe latarnie. Yy, spalarnię. Kobla kopiemy, panowie.
<laughs> A jeszcze prosimy widzów, żeby nas od razu tak nie zaczęli wyzywać, ponieważ to jest nasz pierwszy filmik. I jeżeli nam się uda, jeżeli wam się spodoba, to będziemy nakręcić kolejne, ale oczywiście musicie to napisać.
No właśnie, w komentarzach.
Dobra, a ja się utopię.
Czekajcie. <laughs> Czekajcie, panowie, tylko tak, jeden
Pomogę ci.
Samobójca.
problem. Gdzie jest wejście do naszego domu?
Weź mnie nawalaj, ej, weź mnie nawalaj. KolMiX. KolMiX, weź mnie bij.
Za chwilę, gdzie jest wejście do mojego domu?
Idę.
Michał mnie zabił.
Ups.
Gdzie jest wejście do mojego domu?
Dzięki.
Okej, okay, mam pięć kości.
Znalazłem żelazo.
Dobra, chłopaki, gdzie jest wejście do domu?
Ma, mam piętnaście mączek kostnych.
Dobrze.
A co, zakończy, zakończymy ten odcinek dzisiaj?
No to chyba.
Nie, jutro.
No to wszyscy do domu.
Ale dom nam zakopali. A, to chyba, że...
Ja mam kobla sześć.
To chyba, że tu.
O to daj mi kobla, daj mi szybko kobla. Jedna, jeden kobla.
Mogę sobie drzewo wykopać jeszcze?
Nie, chodźcie do domu i się pożegnamy.
No, wszyscy do domu. A czekajcie, a ma ktoś kobla?
Come on, baby.
To jeszcze nie zakończymy. To dobra, to
Nie.
No ja mam.
czekajcie, dacie.
To już w następnym odcinku zrobimy.
<laughs> Już miałam jednego kobla, mi dał do koks. A, czekajcie. Wiem, a może poza, poza odcinkiem będziemy kobla kopać.
Ile, ile, ile ci dał?
Może go jeszcze zrobimy. A, żelaza nie ma.
A no, możemy nawet kobla wykopać. Żelazo wiem gdzie jest, bo byłem w jaskini.
To za chwilę, to dobra, panowie, zakończmy ten odcinek. No, to co mówimy?
No. Dzisiaj wystarczy. Trzeba iść spać.
No, co mówimy?
A tej nie.
Dziękujemy za obejrzenie
Tak, e...
No to do widzenia wszystkim.
filmu. Prosimy o subskrypcję, piszcie w komentarzach. Cześć!
Nowe zadanie.
Na razie.